Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym pokrótce omówić temat zaburzeń integracji sensorycznej. Otóż przed sobą mam dokument, jest to informacja o ocenie procesów integracji sensorycznej wystawiony przez Powiatowe Centrum Edukacji w Kamiennej Górze. Ten dokument to po prostu wynik badań, obserwacji przeprowadzonej właśnie w Powiatowym Centrum Edukacji w połowie kwietnia, czyli jest to świeży dokument. Niegdyś w przeszłości mieliśmy robione podobne badania, natomiast w tym przypadku mamy pierwszy raz taką spójne wyniki i taką spójną ocenę. W jednym dokumencie po prostu wszystkie te zaburzenia sensoryczne są zawarte. I jakie to są zaburzenia? Ponieważ dokument jest dosyć obszerny, dotyczy tylko i wyłącznie zaburzeń sensorycznych jednego dziecka, a proszę, trochę tego jest tutaj, więc ja nie będę tutaj całego dokumentu omawiał, skupimy się tylko na najważniejszych rzeczach, na wnioskach. Na wnioskach z przeprowadzonej obserwacji klinicznej, które po prostu są, dla nas początkowo były wręcz nie do przyjęcia, no po prostu spowodowały u nas jakąś reakcję stresową, no bo jak? To wszystko tam tak nie działa? No wiedzieliśmy, że są problemy, ale że aż takie, no niestety. Więc nie wygląda to zbyt ciekawie, ale już przedstawiam fakty. U Jakuba występują deficyty przetwarzania sensorycznego w trzech bazowych układach zmysłowych: przedsionkowym, proprioceptywnym i dotykowym. I są to zaburzenia przetwarzania sensorycznego o charakterze zaburzeń modulacji, jest to obronność dotykowa, niepewność grawitacyjna, nadreaktywność słuchowa i wzrokowa, i zaburzeń ruchu o bazie sensorycznej, zaburzenia posturalne i dyspraksja. Prawda, że dużo? Teraz pokrótce omówię te objawy, jak one mniej więcej wyglądają, jak się przekładają na funkcjonowanie Kubusia. Niepewność grawitacyjna powoduje strach przed ruchem liniowym związanym ze zmianą położenia głowy i całego ciała w przestrzeni. U Kuby świadczą o tym próby obserwacji klinicznej wykonywane na piłce, gdzie pojawił się strach, podnoszenie głowy, kurczowe trzymanie się piłki i obniżenie tułowia. Kuba ma trudności z zadaniami, które wymagają od niego oderwania nóg od podłoża. Boi się odmówić wykonywania niektórych zadań i wtedy pojawiają się sprzeczne komunikaty. Trudności w dostarczaniu odpowiedniej stymulacji układu przedsionkowego wpływają na dezorganizację zachowania i lęk. Może mieć to swój wpływ na stan emocjonalny Kuby, wycofywanie się w kontaktach z rówieśnikami, strach przed porażką, wrażliwość i brak pewności siebie. I tak też w rzeczywistości jest. Te wszystkie objawy występują u Kuby w sytuacjach, w których się boi. W których czuje się niepewnie, że tak powiem. Niepewnie w stosunku do swojego położenia, czy na przykład wchodząc na drabinkę, czy na przykład będąc w windzie.
To się po prostu u niego tak objawia. Nadreaktywność słuchowa. Powoduje strach przed niektórymi dźwiękami, wzmożone reakcje na dźwięki oraz zaburzenia uwagi słuchowej. U Jakuba przejawia się to tym, że zwraca uwagę na różne dźwięki, czasami głośno mówi, ma trudności ze skupieniem uwagi, jeśli w tle słychać dźwięki, czasami wymaga kilkukrotnego powtórzenia polecenia. Dodatkowo u Kuby można zauważyć taką reakcję obronną, jaką jest zatykanie uszu w sytuacji, kiedy dźwięk jest zbyt głośny, zbyt donośny lub pojawił się zbyt gwałtownie. Dodatkowo, jeżeli to mu nie pomoże, nie da mu poczucia bezpieczeństwa, Kuba się robi wtedy agresywny. Może się robić agresywny. Jest to reakcja walki bądź ucieczki i w tej sytuacji to się może objawiać agresją, zamarciem, izolowaniem się. Podobnie jest w nadreaktywności wzrokowej, która powoduje unikanie bodźców wzrokowych, unikanie jasnego światła, blasku słońca i migających lampek. W momencie przeciążenia pojawia się reakcja walki bądź ucieczki, o czym już mówiłem przy okazji nadreaktywności słuchowej. Kuba boi się i unika jaskrawego światła, rozbłysków światła, migającego światła, ciężko znosi przebywanie na słońcu. To są rzeczy, które powodują właśnie te objawy wcześniej wymienione. Obronność dotykowa. Powoduje u Kuby nadmierną reakcję na bodźce dotykowe, które wydają się mu nieprzyjemne. Odbieranie bodźca jest silne i intensywne, co ma wpływ na zachowanie. Stąd pojawia się niechęć do niektórych ubrań, unikanie i lęk przed strzyżeniem włosów, myciem głowy, obcinaniem paznokci. Reakcje Kuby mogą być różne, często zależą od sytuacji, w jakiej się znajduje. Również wpływają i utrudniają na relacje społeczne. Stres podczas przebywania w dużej grupie osób, problemy z koncentracją, co w konsekwencji może prowadzić do unikania kontaktów, próby ucieczki przed kontaktem z bodźcem. Tutaj mamy problem taki na przykład ze strzyżeniem się, tak? Kubie ciężko jest obciąć mu włosy. Boi się nożyczek przy głowie, boi się grzebienia przy głowie, boi się dotyku głowy, boi się dźwięku maszynki. Udało nam się po wielu, wielu, wielu próbach zaprowadzić Kubę do fryzjera, gdzie pan bardzo wyrozumiały strzygł bardzo, bardzo delikatnie Kubę w taki sposób, że Kuba nie słyszał tych nożyczek, które tam nad nim po prostu pracują. No, było to niesamowite przeżycie, niesamowity stres dla Kuby, okupiony. No, musieliśmy go przekupić, musieliśmy go w jakiś sposób zachęcić do tego. Teraz jest już trochę lepiej, ale dalej nie jest kolorowo. Dalej ta nadwrażliwość występuje. Także w kontaktach z rówieśnikami Kuba nie lubi poklepywania, nie lubi takiego delikatnego dotyku. Woli przebić piątkę niż dać cześć. To są właśnie te zaburzenia.
Zaburzenia posturalne to przede wszystkim współistniejące deficyty ze strony układu przedsionkowego, zmysłu równowagi i propriocepcji, czyli czucie głębokie mięśni, ścięgien i stawów. Przejawiają się niezgrabnymi ruchami, obniżonym napięciem mięśniowym, problemami w pracy ciała przeciwko sile grawitacji, słabszym czuciem swojego ciała, co uwidacznia się w zadaniach ruchowych oraz trudnościach z utrzymaniem równowagi statycznej i dynamicznej, a także w problemach z przystosowaniem posturalnym do ruchu oraz w umiejętności naśladowania, trudności z przełożeniem tego, co widzi, na swoje ciało. Tutaj chęć Kuby do grania w piłkę no jest uzasadniona. To jest logiczne, że Kuba chce z tymi dziećmi grać, widzi, że ktoś gra, chce dołączyć. Natomiast jego problemy niejako dyskwalifikują go już na starcie. On po prostu nie potrafi się odnaleźć na boisku, ciężko mu nadążyć za piłką, za ruchem kolegów. To wszystko powoduje duże trudności, no i wycofanie się. No niestety, Kuba nie będzie przynależał do żadnej takiej grupy chłopców grających w coś, ponieważ no po prostu będzie spychany na bok ze względu na swoje te słabości sensoryczne, właśnie brak tej orientacji przestrzennej, brak takiej umiejętności radzenia sobie w tym środowisku, gdzie kilka osób biega, jest piłka w ruchu, no Kuba za tym nie nadąża, nie nadąża i to też ma wpływ na jego samopoczucie, co przekłada się też na wielki stres, no i też przy okazji na nasz stres, prawda? To chyba logiczne. Została nam jeszcze do omówienia dyspraksja. Są to zaburzenia planowania motorycznego. Jest to neurofizjologiczna trudność z planowaniem i wykonywaniem ruchów, zarówno w zakresie dużej, jak i małej motoryki oraz trudności z czuciem ułożenia ciała w przestrzeni. Powoduje to niezdarność i problemy z koordynacją ruchową, problemy z oburęczną koordynacją ruchową oraz słabe umiejętności z zakresu małej motoryki. Występują często problemy z inicjacją czynności, nie wie, od czego zacząć zabawę czy ruch, potrzebuje pokazu, wyszukuje kogoś, kogo może naśladować najlepiej, wykonuje czynności, które już zna. Wiele działań ruchowych wykonywanych jest nieefektywnie, z dużym wysiłkiem i napięciem i Kuba odnosi w nich sporo porażek. Współwystępują trudności w zakresie praksji, na polecenie słowne wynikające z zaburzeń uwagi słuchowej. U podłoża trudności Jakuba leżą także zachowania, które wynikają ze specyfiki zaburzeń spektrum autyzmu. Układ nerwowy tych osób funkcjonuje w nieco odmienny sposób, przez co droga przewodzenia bodźców może być inna, wolniejsza, przyspieszona, blokowana. Ja tu tylko dodam jeszcze do tych właśnie zaburzeń motorycznych to, co przed chwilą mówiłem o tej piłce nożnej. No Kuba ma z tym bardzo duży problem. Wszelkie moje próby nauczenia go gry w jakikolwiek, czy w koszykówkę, czy w badmintona, czy w bilarda, spełzają na niczym. No Kuba ma z tym tak duże problemy z utrzymaniem równowagi, z rzucaniem piłką, z kopaniem piłką, z przyjmowaniem piłki, z trzymaniem kija do bilarda, że to po prostu wymaga niesamowitej pracy, a od nas także niesamowitej cierpliwości.
I na koniec zalecenia. Zalecenia. Terapia integracji sensorycznej mająca na celu poprawę przetwarzania wrażeń przedsionkowo-proprioceptywnych, poprawę reakcji postularnych i napięcia mięśniowego, poprawę przetwarzania wrażeń dotykowych, poprawę przetwarzania wrażeń słuchowych i wzrokowych w oparciu o stymulację przedsionkową. Tyle. Tyle zaburzeń na jedno dziecko. Jak ten chłopak ma normalnie funkcjonować? Jak on ma czuć się pewnie i bezpiecznie w grupie rówieśniczej z taką ilością zaburzeń? Stąd też musi być intensywnie rehabilitowany, musi być poddany intensywnej terapii sensorycznej. Taka w naszym otoczeniu, w naszym środowisku jest możliwa tylko i wyłącznie prywatnie. Dlatego też utworzyliśmy zbiórkę. No, potrzebujemy pieniędzy na to, żeby Kubę móc zainstalować właśnie na zajęciach integracji sensorycznej, aby móc mu pomóc. Dlatego zwracamy się do Państwa z prośbą o pomoc. Dziękuję. Do widzenia.